O, już.
Paweł Grabiński, workout numer dwa, Masters trzydzieści pięć. Dwudziesteczka, zacisk, niby dyszka, tu jest dyszka.
Niby dyszka. Tu nie widać nadal, ale Lux tak samo. Z drugiej strony nie ma piętnastki. Drążuś. Ready? Move when. I tak chyba jest dziesięć sekund, tak?
Pięć, ja tam mam.
Jak chcesz? Kiedy?
Już.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Poszedł. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Koniec. Spokojnie, nie? Jest raz. Jest dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Dobra, rzuć. Dziewięć sztuk, ale spokojnie. Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeden to znaczy, że koniec. Dziewięć sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście. Spróbuj te dwie szóstki, co? Dwie szóstusie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oddeszki i lecisz. Od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, thrusters.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Dobrze. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Jest dziewięć. Jeszcze trzy. Raz. Dwa. I ostatni. Trzy. Dwa czterdzieści. Majster, osiem siedem w maksie. Bo już trochę zadycha. osiem siedem maksymalnie. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Trzy wdechy. Dobra, i lecisz. Siedem sztuk. Raz, dwa, super, trzy, cztery, nie siłowo, pięć, sześć, bujaj się, siedem, trzy, dwadzieścia, piętnaście sztuk, przedostatnia seria. Raz, dwa, trzy, cztery, bardzo dobrze, pięć, sześć, siedem, osiem, nie trzymaj u góry takiej, dziewięć, bum od razu, dziesięć, jedenaście, super, dwanaście, jeszcze trzy, trzynaście, czternaście i ostatni pierdolni, piętnaście. Dobra, trzy szóstki, ale spokojnie. Spokojnie, oddychaj. Raz, dwa, trzy, go. Szóstkami. Raz, dwa, trzy, super, cztery, pięć, sześć, koniec. Trzy wdechy. Raz, dwa, trzy, go. Sześć sztuk. Jest raz, jest dwa, trzy, cztery, pięć, jest sześć. Dobra. Jeszcze jedna truje, szóstka. Spokojnie. Za, potem już masz kurwa w trupa, nie? Dawaj. Jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest sześć. Dobra. Dwa wdechy i do końca jedziesz już. Pięć minut. Osiemnaście thrusterów.
Jedziemy. Już jest w trupa. Raz. Odbijaj z palców. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Dawaj, dobry czas. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście, jeszcze sześć. Trzy na. Dawaj, przyspiesz. Cztery na. Dawaj, piętnaście, trzy. Sześć na. Siedem na. Osiem na.